Cześć, dziś powiemy sobie trochę o sprawach technicznych, mianowicie odpowiemy sobie na pytania takie jak skąd należy ściągnąć Sony Vegasa Pro 9 i 10, jak aktywować Vegasa, także troszkę o plikach z rozszerzeniem MOV i na koniec o projektach zapisanych w Vegasie 10. Ok, więc skąd ściągamy sobie Sony Vegasa 10 i 9? Otóż najnowszą wersję ściągamy ze strony producenta, czyli Sony Creative Software.com. Wchodzimy sobie w zakładkę Downloads, Trials and Demos. Wybieramy Vegas Pro i wersja angielska 32-bitowa i ściągamy. Natomiast dziewiątkę z obojętnie jakiej strony. Ja sobie wybrałem tutaj ściągnij.pl. Obydwie wersje hulają z tych źródeł, więc można sobie spokojnie na nich pracować. Jak aktywować Vegasa 10? Oczywiście należałoby zakupić klucz aktywacyjny ze strony producenta, ale że jest on dość drogi, zostały napisane dwa programy takie jak Keygen i Patch. Co należy z nimi zrobić? Napisałem w pliku tekstowym i wystarczy sobie ściągnąć z podpisu tego filmu. W wersji 9 jest to jeszcze mniej skomplikowane, ponieważ używamy tylko Keygena. Dlaczego? Ponieważ po wejściu wersji 10 napisano też nowy Keygen, który obsługuje już wersję 9 poprzednią. Opis użycia Keygena także napisałem w pliku tekstowym i jest on do ściągnięcia. Teraz troszkę o plikach z rozszerzeniem MOV, dlaczego co niektórym nie działają. Problem może tkwić w dwóch miejscach. Pierwsze z nich to brak odpowiednich kodeków i QuickTime Playera. Należałoby więc ściągnąć K-Lite Codec Pack 7.0 Full i QuickTime Playera 7.6.9. Oczywiście są to najnowsze wersje. Tu i tu proszę. Z jakich stron? QuickTime Playera oczywiście ze strony producenta, czyli Apple.com, ściągamy sobie najnowszą wersję, a K-Lite Codec możemy z obojętnie jakiej. Ja sobie wybrałem dobreprogramy.pl i tak ściągamy. W tym przypadku będzie nam odtwarzany dźwięk i obraz w Sony Vegasie 10, zaś w 9 tylko dźwięk, ponieważ dziewiątka nie jest kompatybilna z najnowszą wersją QuickTime Playera. Co należałoby zrobić, żeby właśnie dziewiątka była kompatybilna z QuickTime Playerem? Otóż ściągnąć po prostu starszą wersję.
W tym przypadku będzie to wersja 7.1.6 i wtedy odtwarza nam w dziewiątce dźwięk i obraz. I także w dziesiątce to samo, więc ogólnie proponuję ściągnąć właśnie tą wersję, tą starszą, QuickTime Player 7.1.6. Na koniec króciutko o projektach zapisywanych w dziewiątce i w dziesiątce. Jeżeli chodzi o dziesiątkę, to projekty w niej zapisane nie będą mogły być wczytane w wersji dziewiątej w całości, ponieważ ich struktura różni się na tyle, że dziewiątka nie może ich obsłużyć. Zaś po zapisaniu projektu w dziewiątce i otworzeniu go w dziesiątce mogą wystąpić braki w postaci napisu, ale do tego bardziej zaawansowanego. To wszystko w tym tutorialu. W następnym pokażę kilka efektów do filmu, a w kolejnym jakieś proste intro zrobimy.